Cześć, dzień dobry. Dzisiaj wcześniej, bo dzisiaj jedziemy na wycieczkę. I tak sobie pomyślałam, że zrobimy dzisiaj makijaż oka w złocie i w zieleni. Ja już oczywiście podkład na twarzy, baza na twarzy, baza pod cienie już na oku. Więc teraz tylko tutaj się opruszę podkładem mineralnym, pudrem. Cześć Kornelcia. Także dzisiaj już też większość rzeczy zrobiona. Dzisiaj też skupimy się na oku. Dzisiaj skorzystamy z paletki, która była w, w letnich nowościach, ale ona e, świetnie też się sprawdza do jesiennych makijaży i dzisiaj skorzystamy z tego złota, które jest i z mojego ulubionego zielonego, czyli z tej zieleni. Całe oczko najpierw pokryjemy oczywiście moim jasnym cieniem Biscotti, tak żeby wy-, wyrównać koloryt naszej powieki, żeby te cienie fajnie wyglądały, żeby kolor był idealny. I też e, przy okazji, jak wyrównamy koloryt naszej powieki tej nieruchomej górnej, e, to on też będzie ładnie się odbijał, ten kolor. I cała powieka ładnie zrównana też e, dużo ładniej, estetyczniej wygląda. Dlatego warto jest właśnie na bazę nałożyć taki właśnie prawie że transparentny cień. To wtedy to dużo ładniej się prezentuje. I teraz zabieramy się za nasze złoto i nasze złoto będę nakładała paluszkiem. Zobaczcie, jak on jest świetnie napigmentowany. I tylko delikatnie dotykamy, dociskamy do naszej powieki i to złoto się pięknie przenosi. I tak samo nałożymy zielony cień, który zblendujemy z tym złotem. Tak sobie pomyślałam, że właśnie taki delikatnie jesienny makijaż będzie fajnie wyglądał. Delikatne oko, ale, ale z delikatnym kolorem wspomnienia lata, zielenią. I zaraz weźmiemy sobie pędzelek, którym to zblendujemy. Robię to tym samym paluszkiem, którym nakładałam złoto, więc od razu delikatnie jest to zblendowane, ale zaraz weźmiemy skośny pędzelek. Skośny pędzelek i tutaj, żeby też w górę na nasze załamanie delikatnie ten zielony przenieść.
Bo jeśli mamy tą powiekę opadającą, to właśnie tutaj na ten łuk musimy nanieść cień odbijający nasz motyw przewodni, że tak powiem. I widać od razu, że w tym załamaniu też, też coś się dzieje. I teraz tutaj delikatnie na tej powiece poblendujmy, żeby nie było takiego drastycznego przejścia. O. I do tego dołączymy oczywiście moją przeukochaną turkusową kredkę, żeby zagęścić linię rzęs, żeby wyglądało, że mamy ich więcej. I ten turkus będzie idealnie pasował do tej zieleni i tego złota. Więc tak tylko dosłownie tutaj na linii rzęs wzmacniamy zieleń i zagęszczamy linię rzęs. Ta turkusowa kredka naprawdę ona pasuje dosłownie do wszystkich cieni. Ona i ładnie z brązami wygląda. E, lubię ją też z różem. Z różem też bardzo ładnie się prezentuje. I też tą kredeczkę tutaj na tej linii wodnej na dole, jako podbicie tej zieleni, którą mamy na górze. I taki zupełnie delikatny makijaż tego oka dzisiaj, ale na spacer do lasu nad jezioro, tam gdzie się wybieramy, myślę, że będzie, będzie bardzo fajny. Tak właśnie kolory, kolory jesienne tego co wszystkiego, co spada. Teraz myślę, że bardzo ładnie to wyszło. Taki zupełnie delikatny makijaż, aż trochę nie w moim stylu, ale też czasami tak fajnie jest sobie zrobić coś zupełnie, zupełnie innego. No i oko jak jest zrobione, no to oczywiście tuszujemy nasze rzęsy, ale też tuszujemy nasze brwi. Ja kocham tą ramę oka mieć ciemną, przyciemnioną, więc tu ładnie staram się zrobić to delikatnie, ale widzę, że już tu mam takie przerzedzone na początku te, te brwi i zawsze dotknę, dotknę sobie skóry i trzeba to potem delikatnie, o cześć Aniu, trzeba to wtedy też delikatnie, delikatnie wyczesać. Ale zostawiam to na chwilę, to troszeczkę hejo hejo, to troszeczkę wyschnie i wtedy ładnie można właśnie ten tuszyk sobie wyczesać. Także ja się zupełnie tym nie przejmuję, zaraz nie biorę wacika i nie rozmazuję tego, bo to będzie dziesięć razy gorzej wyglądało. Dlatego zostawmy to, wytuszujmy sobie rzęsy, a to tymczasem przeschnie i będzie można ładnie sobie to Wyczesać, roznieść równomiernie, żeby to ładnie, estetycznie wyglądało. Więc ja się tym zupełnie nie przejmuję. Po to właśnie jest ta szczoteczka do brwi, żeby w takich sytuacjach nam pomagać. I też jak e, tusz do rzęs gdzieś naniesiemy na powiekę, odbije nam się coś, to też nie bierzmy patuszka do, do uszu, e, tylko po prostu właśnie tą naszą szczoteczką e, sobie wy, wy, wyczeszmy to, wydrapmy. O. I teraz co? <laughs> Teraz nic, jedziemy dalej. Chciałam za bardzo, za dokładnie wyczesać, ale mam oko, ale czad. Ale czad, tego jeszcze nie było. Ale takie rzeczy się zdarzają, to jest po prostu samo życie. Samo życie, nie ma się co przejmować. Zaraz będziemy czesać. No, coś mi dzisiaj to oko, coś mi dyga. Coś mi dyga. Jak to się mówi, to nie jest mój dzień, ale zaraz, zaraz zrobimy mój dzień. Zaczynamy tutaj. Ładnie. Wyczeszemy. I było panikować. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. <laughs> Nie ma co. I teraz całą brewkę ładnie ułożymy. O, teraz sobie oczyszczę z tuszu. Chyba, chyba jeszcze chwilę. To zróbmy sobie konturowanie. Zróbmy sobie konturowanie. Moja paletka do konturowania. Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Bierzemy rozświetlacz i rozświetlamy tutaj pod oczkiem. Prawie tak jak krem pod oko nakładamy tu na tej kości jarzmowej. I zaraz jak wykonturujemy buźkę, będziemy mogły sobie usunąć nasze błędy z tuszem.
I teraz bronzerek. Ja tutaj na kości policzkowej nakładam. Jest szkoła, żeby też pod kością, pod tutaj tą kością nakładać, czyli niżej. Tu na tym wgięciu, ale ja niestety mi to nie pasuje, więc ja robię tak, jak mi pasuje, czyli tak na tej kości delikatnie troszkę w górę. Nie w dół, tylko w górę. I wtedy ta moja buźka wygląda tak fajnie, jak ja lubię. I teraz spróbujemy to wyczesać, a jeśli nie, to bierzemy korektor pod oczy i możemy sobie tym korektorem, to jest dość sporo tego, więc chyba korektor będzie naj, najlepszym dzisiaj rozwiązaniem, bo to nie jest małe maźnięcie. Pędzelek mój, pędzelek mój, mój pędzelek i korektor. Weźmiemy troszkę korektora. I po płaczu. Jednak plama była zbyt duża. A teraz nie ma śladu. Jak są takie małe poprawki, to tak jak widzieliście, można sobie to wyczesać, że to znika, a jeżeli się pomylimy, to jest rozwiązanie właśnie korektor pod oko, bądź też jeśli mamy pędzelek świeżo od podkładu, to też możemy sobie tym pędzelkiem właśnie tutaj wszystkie, wszystkie błędy wymazać. Tadam! I nie ma. A to, co dzisiaj zaproponuję na usta, to jest druga z winylowych szminek. Wezmę sobie, mam miętowy balsamik, ale nie zdążył on do końca się wchłonąć. Druga z winylowych nudziaków, czyli nasza brązowa szmineczka. To taki, taki czekoladowy brąz jest.
O. Także mamy złoto, zielone oko i do tego mamy brązową, fajną szmineczkę. Więc jestem gotowa, zakładam sweterek i możemy lecieć. Także dziękuję serdecznie, że zajrzałyście, że byłyście, że byliście, bo może jacyś panowie też tutaj zaglądają i szukają inspiracji dla swoich kobitek. A co tam? Pewnie, że, że taka opcja też jest. Jeśli usłyszałeś coś dla Ciebie, wspaniale, bardzo się cieszę. Jeśli podobał Ci się mój makijaż, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, że odtwarzałaś później, będzie mi niezmiernie miło. I życzę Wam cudownej niedzieli spędzonej w najlepszym, wymarzonym swoim gronie. Wszystkiego dobrego. Pa!